Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie 18 maja w piątą niedzielę wielkanocną. Dzisiaj usłyszymy słowa z Ewangelii według świętego Jana. Jest to rozdział 13, a wersety od 31 do 35. Poprośmy Ducha Świętego o otwartość na Jego Słowo. Przyjdź, Duchu Święty, i otwórz nasze serca. Otwórz je na to Słowo, które chcesz nam dzisiaj zasiać w naszych sercach. Spraw, aby to Słowo wydało obfity plon, abyśmy natchnieni Twoją mądrością wprowadzali Słowo w czyn. Amen. Kiedy Judasz wyszedł, Jeszua powiedział: Teraz Syn Człowieczy został uwielbiony, a Bóg został uwielbiony w Nim. Jeśli Syn uwielbił Boga, sam Bóg uwielbi Syna i uczyni tak nie zwlekając. Dzieci, będę z wami już tylko niedługo. Będziecie mnie szukać, a jak powiedziałem Judejczykom, tam gdzie ja idę, nie możecie przyjść. Mówię to teraz i wam. Daję wam nowy nakaz, abyście wytrwale kochali się wzajemnie w taki sposób, w jaki ja was ukochałem. I wy macie wytrwale kochać się nawzajem. Każdy pozna, że jesteście moimi talmidim po tym, że macie miłość jeden do drugiego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, proszę mi wybaczyć, ale chciałbym trochę odnieść się do tego rozdziału. To jest 13 rozdział. My czasami ludzie na ziemi mówimy, oczywiście dlatego powiedziałem, proszę mi wybaczyć, bo ja często unikam tego, ale chciałbym trochę wyjść od takiego przekornego nieco myślenia. Mówimy o trzynastce, że jest pechowa. I ten rozdział 13 wcale nie jest pechowy.
Z perspektywy Bożej. Choć z perspektywy naszej, ludzkiej, może tak być. Dlaczego? Dlatego, że Jezus dał nam tak wysokie wymagania, że możemy powiedzieć: ojej, dlaczego aż tak? W taki sposób, jak ja was ukochałem, wy macie wytrwale kochać się wzajemnie. Jest to w pewnym sensie dla nas ludzi niewygodny nakaz, nakaz takiej miłości. Bardzo niewygodny nakaz. Moi drodzy, a zostało to powiedziane też w kontekście, który został tylko tak wspomniany, że kiedy Judasz wyszedł z wieczernika, wiemy, po co on wyszedł z wieczernika. Jezus mówi do apostołów: teraz Syn Człowieczy został uwielbiony, a Bóg Ojciec został uwielbiony w Nim. I Jezus mówi: dzieci, już niedługo jestem z wami. To nie znaczy, że Jezus i Bóg nas opuścił, ale jak powiedział później i wcześniej też o tym mówił, Pocieszyciela daję wam, Ducha Prawdy. Ja w takiej postaci już niedługo jestem z wami, ale dam wam innego Pocieszyciela. Dlatego opłaca wam się, będziemy o tym też mówili, rozważali to słowo, opłaca wam się, że ja już niedługo jestem z wami. Ale wróćmy do Judasza. Judasz wychodzi po to, żeby zdradzić Boga, zdradzić tą drogę, zdradzić ten styl życia, zdradzić słowa, które Jezus ich uczył przez 3 lata, zdradzić, można by powiedzieć, swoje życie tak naprawdę, zdradzić siebie samego. Po to wyszedł. I jaka jest reakcja Jezusa? W taki sposób, jak ja was ukochałem i wy macie wytrwale kochać się nawzajem. Jezus mówi o ludziach, wszystkich ludziach. Dlaczego ktoś może powiedzieć, ale nie, proszę ojca, on był tylko ten przekaz, nakaz do tych, którzy zostali w wieczerniku. Judasza już tam nie było, wcale nie. Dlatego, że Jezusa musimy rozumieć i czytać w całości. A w całości Jezus, kiedy mówił o miłości, to mówił, że jest to miłość tych, również tych, którzy was nienawidzą. Miłość tych, którzy was prześladują. W pewnym sensie Judasz wyszedł, aby wydać Jezusa i wszystkich tych, którzy szli za Jezusem.
Czyli stał się w pewnym sensie nieprzyjacielem apostołów, nieprzyjacielem tej drogi, którą Jezus im dał. Jezus na to mówi, że każdy pozna, że jesteście moimi uczniami po tym, że macie miłość jeden do drugiego, również do tego Judasza. Kochani, bardzo to jest ważne. Myślę, że nawet w kontekście tego, co Polska 18 maja przeżywa dzisiaj. Wybory prezydenckie. Bardzo to jest ważne, żebyśmy umieli kochać tych, którzy są w wieczerniku i tych, którzy z tego wieczernika, z Eucharystii wyszli, by zdradzić Boga, by go sprzedać Boga, by go przehandlować. My mamy się kochać, my mamy ich kochać. Potem poznają, że jesteście moimi uczniami, jeśli będziecie mieć miłość jeden do drugiego. Nie do tych, którzy są fajni, nie do tych, którzy są po naszej stronie, nie do tych, którzy myślą tak jak my. Do wszystkich macie mieć miłość. To są słowa Jezusa. Dlatego powiedziałem, że ten 13 rozdział może być dla nas nieco pechowy, bo my, ludzie, mamy ciągle w głowie kodeks Hammurabiego. Oko za oko, ząb za ząb. Czy nawet ten starotestamentowy. Słyszeliście, że powiedziano, przyjaciół swoich będziesz miłował, a nieprzyjaciół nienawidził. A ja wam powiadam, to już jest Jezusowe, miłujcie waszych nieprzyjaciół. Dlatego mamy w głowie, siedzi tam jeszcze Stary Testament. Siedzi w głowie też dżungla, prawo silniejszego, głośniejszego, bezczelniejszego, bardziej zakłamanego siedzi w ludzkich głowach i sercach. Dlatego Pan Jezus dzisiaj tak nas jakby trochę próbuje odtruć na te kłamstwa, na to wszystko. Daje nam, jeszcze raz nam przypomina, w niedzielę 18 maja, daje wam nowy nakaz, abyście wytrwale kochali się wzajemnie. Po tym nas poznają. Nie po sile parlamentarnej czy innej. Poznają nas po miłości jeden do drugiego. Trzymajmy się tej miłości. Niech również święty Jan Paweł II, który akurat 18 maja miał swoje urodziny jako Karol Wojtyła, malutki Karol, który się urodził po to, by poprowadzić też świat do walki, ale tej duchowej, ze złem. Niech święty Karol Wojtyła wspiera też naszą ojczyznę tego dnia, wszak kochał Polskę.
jak własną matkę. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo Wam dziękuję za to spotkanie. Życzę Wam dobrego, błogosławionego dnia, Bożych decyzji i miłości do wszystkich. Z Panem Bogiem i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da.